Cześć, tu Dominika. Dzisiaj przyszłam do Was, żeby opowiedzieć o książkach, które udało mi się przeczytać w maju. I nie ma tych książek w sumie za dużo, bo jest raz, dwa, trzy, sześć pozycji tylko. Ale były to naprawdę ciekawe książki. I zacznę może od książki, której nie mam tu u siebie, bo czytałam ją na komputerze, na Legimi. Jest to książka Anety Jadowskiej Cud, miód, malina. Jest to książka, która jest w formie zbioru opowiadań z tymi samymi jakby bohaterami. To jest o rodzinie czarownic i książka mi się bardzo, bardzo podobała. Dała mi 10 na 10 gwiazdek. Wciągnęła mnie niesamowicie. Wciągnęła mnie niesamowicie. Była naprawdę interesująca. Przeczytałam ją w jeden wieczór. Była to luźna, lekka książka, która pozwoliła się trochę oderwać od rzeczywistości. I tyle. Dalej przeczytałam książkę 2020 Bitwa o Polskę. I no tu już na pewno nie było tak lekko i przyjemnie, chociaż są pewne wątki humorystyczne w tej książce, ale raczej jest to książka nastawiona na refleksję nad tym, co się jakby dzieje, na refleksję na temat polityki i tak dalej. Jest to książka, gdzie Hitler i Stalin startują w 2020 roku w wyborach w Polsce. I książka mi się podobała, ale pewnych rzeczy jakby mi w niej zabrakło, pewne rzeczy czułam, że nie były do końca dopowiedziane. Mimo wszystko no, bardzo mi się podobała, fabuła naprawdę pomysł ciekawy, wszystko jakby grało ze sobą. I w sumie mogę polecić tą książkę. Kolejną książką, którą przeczytałam w maju, jest A gdyby tak ze świata zniknęły koty. Jest to króciutka książka z literatury japońskiej i jest to książka o tym, że pewien człowiek ma umrzeć i dostaje od diabła propozycję, że będzie żył, ale za każdego dnia, w którym jakby przedłuży się jego życie, musi coś zniknąć ze świata. No i tam na początku chyba znikają telefony i tak dalej, i tak dalej. No, książka dość ciekawa, ale przez to, że ona jest taka krótka, to myślę, że mogłoby być coś więcej zawarte, bo tutaj bardzo szybko nam się potoczyło cała akcja książki, cała fabuła poleciała dość szybko i w zasadzie no, zanim się obejrzeliśmy, to już był koniec. I no, ale książka bardzo fajna, tylko brakuje jej, nie wiem, może jeszcze ze 100 stron, żeby była tak mega, mega super. Kolejną książką, którą przeczytałam w maju, jest Kobiety nie kłamią i mają najwyżej 39 lat. No i jak mówiłam chyba już w którymś filmie, nie do końca rozumiem zamysł tej książki. Jest to książka generalnie złożona z przemyśleń autorki na temat życia, na temat właśnie jej wieku, tego wszystkiego. No, część rzeczy była ciekawa, część była taka, nie wiem, no nie do końca wiem, jak to ująć, jakby część no faktycznie było do przemyślenia, do tego, że o, może faktycznie tak jest, albo no pokazywała ważne tematy, a część była taka takich typowych banałów wysnutych i książka taka pół na pół, bo do końca dalej nie wiem, co o niej myśleć. Dalej, przeczytałam książkę To jest marketing. Książkę o marketingu w ramach wyzwania Lato z marketingiem. Książka była napisana dość ciekawie, bo to jest bardziej literatura poradnikowa, więc no jakby ten język też jest ważny, żeby nie był zbyt skomplikowany i tutaj akurat udało się to w miarę wyważyć, że jest dużo wiedzy, ale też nie jest to mocno skomplikowane, żeby to zrozumieć. No i ostatnią książką, którą przeczytałam w maju, jest The Resolution i książkę tę oceniam 5 na 10. Luźna młodzieżówka o tym, że przyjaciele wymyślają sobie nawzajem postanowienia noworoczne i mają ten rok, by je zrealizować. I no, dzieją się różne rzeczy przez to.
Książki były bardzo ciekawe. Zaczęłam jeszcze parę innych książek w maju, ale ich nie skończyłam, więc tylko tak szybko powiem, co jeszcze zaczęłam w maju. W maju zaczęłam Małą Księżniczkę czytać. Zostało mi chyba 100 stron do końca. Zaczęłam czytać książkę, która nazywa się chyba Nie mamy pojęcia i opowiada ona o wszechświecie ogólnie, różne tam zadaje różne pytania, na które nie znamy odpowiedzi i stara się jakoś wyjaśnić, dlaczego nie znamy odpowiedzi. Na przykład na pytanie w ogóle, z czego składa się wszechświat, czym jest wszechświat, takie różne naukowe rozważania. I co? I zaczęłam jeszcze książkę Osom, Księga Małych Cudowności, ale to tak sobie podczytuję, bo to jest książka, w której jakby ludzie po prostu pisali swoje małe cudowności z dnia. Na przykład ktoś zrobił wpis, nie wiem, przyjemna poranna kawa i opisywał, co jest przyjemnego w kawie rano. I no to jest taka książka, która tam ma nam jakby pozwolić spojrzeć na to, że w codziennym życiu kryje się dużo małych cudowności. To jest stosik książek, które udało mi się przeczytać w maju. Mam nadzieję, że w czerwcu ten stosik będzie nieco większy, ale się okaże. I to tyle ode mnie. Cześć!